Szokujący atak U S Navy. Zapowiedź nuklearnej zagłady na japońskich wyspach. Pierwsze promienie słońca rozświetlały spokojne wody Pacyfiku, kiedy na horyzoncie pojawiły się sylwetki kolosalnych amerykańskich pancerników. Potężna flota dowodzona przez bezwzględnego admirała Halseya sunęła w kierunku serca japońskiego imperium. Nikt na pokładzie nie miał wątpliwości. To nie była zwykła operacja, lecz zapowiedź czegoś o wiele mroczniejszego, co wkrótce miało wstrząsnąć światem. Huk silników mieszał się z odgłosami przygotowywanych dział, a marynarze wiedzieli, że lada chwila po raz pierwszy od setek lat obca armada otworzy ogień bezpośrednio w stronę japońskich wybrzeży. Dla mieszkańców kraju kwitnącej wiśni miała to być chwila szoku i bezsilności, a dla Amerykanów próba złamania wroga jeszcze przed sięgnięciem po broń, o której istnieniu wiedziało wówczas zaledwie kilku ludzi w Białym Domu i w Los Alamos. Scenariusz tej operacji powstał jako odpowiedź na koszmar Okinawy, gdzie amerykańska armia straciła tysiące żołnierzy w piekielnym starciu, które trwało miesiącami. Generałowie i admirałowie wiedzieli, że atak na macierzyste wyspy Japonii oznaczałby nie tylko morze krwi, lecz także niepewność, czy naród gotowy na samobójcze poświęcenie kiedykolwiek się podda. Dlatego właśnie amerykańska marynarka zdecydowała się na śmiały krok. Uderzyć tam, gdzie Japończycy czuli się najbezpieczniej. To miała być psychologiczna bomba, sygnał, że żadna twierdza i żadna świątynia świętej ziemi nie są już nietykalne. Statki wchodziły coraz głębiej na wody wroga, a atmosfera gęstniała z każdą minutą. Z nieba nadciągały chmury zwiastujące burze, ale jeszcze groźniejsze były cienie amerykańskich bombowców krążących wysoko nad flotą. W każdej chwili mogły rozpocząć precyzyjne ataki na cele przemysłowe Japonii. Nikt nie wiedział, że właśnie ten moment, to pierwsze bombardowanie, będzie w historii nazwane preludium do ery atomu. Kiedy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Amerykanie planowali kolejne ruchy, mieli w pamięci straszliwe koszty poprzednich bitew. Iwo Jima, maleńka wyspa o powierzchni zaledwie dwudziestu kilometrów kwadratowych, pochłonęła życie tysięcy żołnierzy i stała się symbolem determinacji obrońców gotowych ginąć do ostatniego człowieka. Tam Japończycy zamienili każdy tunel, każdą jaskinię w fortecę, a każdy metr ziemi okupili krwią zarówno swoją, jak i przeciwnika. Zdjęcie żołnierzy stawiających flagę na Suribachi obiegło świat, ale za tym obrazem kryły się tygodnie morderczej rzezi. Jeszcze gorsze piekło rozpętało się na Okinawie. Był to prawdziwy test wytrzymałości nie tylko dla amerykańskiej armii, lecz także dla całego społeczeństwa Stanów Zjednoczonych. Wyspa o powierzchni niespełna pięciuset mil kwadratowych została zasypana gradem pocisków, rakiet i bomb.
Flota licząca ponad tysiąc trzysta okrętów, w tym brytyjskie pancerniki, zasypała wybrzeża lawiną ognia. Mimo tego Japończycy ukryci w podziemnych kompleksach walczyli z taką zaciekłością, że każda dolina i każdy pagórek stawały się krwawą pułapką. Ponad sto siedemdziesiąt tysięcy Amerykanów musiało zmierzyć się z przeciwnikiem, który wolał śmierć niż kapitulację. Cena była straszliwa. Tysiące poległych i dziesiątki tysięcy rannych. W tych dniach w gabinetach wojskowych Waszyngtonu rodził się plan o kryptonimie Downfall. Jego pierwsza faza, Olympic, zakładała inwazję na Kyushu jesienią roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Następnie w marcu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego miał ruszyć drugi etap, Coronet, czyli frontalny atak na największą wyspę Japonii, Honsiu. Obliczenia były zatrważające. Generałowie przewidywali, że straty mogą sięgnąć setek tysięcy żołnierzy, a społeczeństwo amerykańskie mogło nie wytrzymać kolejnych lat rzezi. Po drugiej stronie oceanu Japończycy przygotowywali desperacką strategię o nazwie Ketsu-go. Plan zakładał mobilizację nawet trzech milionów żołnierzy i tysięcy samobójczych pilotów kamikaze. Mieli oni jedną misję – zadać Amerykanom tak gigantyczne straty, by złamać ich wolę walki. Była to wizja ostatecznej bitwy, w której całe społeczeństwo miało zamienić się w armię. To właśnie te prognozy sprawiły, że admirałowie U S Navy zaczęli szukać innej drogi. Skoro lądowa inwazja mogła zakończyć się niewyobrażalną hekatombą, należało spróbować uderzyć tak, by zaszokować i obezwładnić Japonię jeszcze przed wejściem na jej ziemię. Tak narodziła się koncepcja bezpośrednich rajdów morskich na wybrzeże, które miały siać panikę, paraliżować przemysł i jednocześnie pokazać, że Amerykanie mogą bezkarnie atakować świętą ziemię cesarstwa. Decyzja zapadła. Amerykanie mieli uderzyć bezpośrednio w wybrzeża Japonii. Było to coś, czego nikt się nie spodziewał, ponieważ od dziesięcioleci żadne obce wojska nie zbliżyły się do serca archipelagu. Planowano, że potężna trzecia flota, dowodzona przez admirała Williama Halseya, wyruszy z zatoki Leyte na Filipinach i popłynie wprost ku macierzystym wyspom przeciwnika. Każdy okręt został starannie zaopatrzony w amunicję, paliwo i zapasy na tygodnie nieustannej walki. Na pokładach panowało napięcie. Marynarze wiedzieli, że lada chwila znajdą się w sytuacji bez precedensu, gdzie nawet jeden błąd mógł kosztować życie tysięcy. Zanim jednak flota zbliżyła się do brzegów Japonii, rozpoczęto przygotowania. Amerykańskie okręty podwodne patrolowały przybrzeżne wody w poszukiwaniu min, gotowe zaryzykować, by oczyścić drogę dla głównych sił. Jednocześnie gigantyczne bombowce B dwadzieścia dziewięć Superfortress oraz B dwadzieścia cztery Liberator prowadziły rozpoznanie fotograficzne nad Honsiu i Hokkaido, sporządzając mapy fabryk, portów i lotnisk. Każde zdjęcie, każdy raport stawały się elementem układanki, która miała zdecydować o tym, gdzie padnie pierwszy cios. Do wykonania uderzeń powołano Task Force trzydzieści osiem pod dowództwem wiceadmirała Johna McCaina, dziadka późniejszego amerykańskiego senatora. Już dziesiątego lipca jego lotniskowce wypuściły setki samolotów, które runęły na okolice Tokio, bombardując porty, rafinerie i zakłady produkcyjne. Był to dopiero początek, bo cztery dni później flota skierowała się na północ, aby uderzyć w regiony dotąd nietknięte wojną. Kiedy pierwsze salwy spadły na Hokkaido i północne Honsiu, Japonia znalazła się w szoku. Nikt nie spodziewał się, że Amerykanie odważą się przeprowadzić bezpośredni ostrzał tak blisko metropolii. Na dodatek obrona niemal nie reagowała, zabrakło kontrataku, niebo nie zapełniło się myśliwcami, a artyleria wybrzeża milczała. Amerykanie zatopili jedenaście jednostek wojennych, dwadzieścia statków handlowych i zniszczyli dziesiątki samolotów. Nadchodzące dni miały dopiero pokazać, że to był dopiero wstęp do prawdziwej nawałnicy. czternastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku amerykańska flota zbliżyła się do miasta Kamaichi, które leżało na północnym wybrzeżu Honsiu. To miejsce nie zostało wybrane przypadkowo. Znajdowały się tam jedne z największych zakładów hutniczych w całej Japonii, serce przemysłu zbrojeniowego cesarstwa. Jeśli Amerykanie chcieli pokazać swoją siłę i jednocześnie zadać cios psychologiczny, nie mogli znaleźć lepszego celu. O godzinie jedenastej na maszcie pancernika U S S South Dakota pojawił się sygnał, który elektryzował wszystkich marynarzy. Never forget Pearl Harbor. Było to nie tylko hasło, lecz także symboliczna odpowiedź na zdradziecki atak sprzed czterech lat. Teraz to Japonia miała poczuć ten sam ból i strach, które wstrząsnęły Ameryką w grudniu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Rozległ się ogłuszający huk, gdy działa kalibru czterysta dziesięć milimetrów rozpoczęły ostrzał. Do akcji dołączyły również krążowniki i niszczyciele, zasypując miasto lawiną ognia. W ciągu kilku godzin na huty spadło ponad osiemset pocisków największego kalibru, setki pocisków dwustu milimetrowych i dziesiątki tysięcy odłamków. Eksplozje były tak potężne, że fala uderzeniowa przewracała budynki, a w mieście wybuchały pożary widoczne z dziesiątek kilometrów. Mieszkańcy Kamaichi, którzy jeszcze rano wierzyli, że wojna toczy się daleko od nich, nagle znaleźli się w samym centrum apokalipsy. Huczące niebo zasypane dymem i ogniem przypominało koniec świata.
Czasopismo Time opisywało później, że huk dział przez dwie godziny nie milkł ani na chwilę, a japońska odpowiedź ograniczyła się jedynie do kilku niecelnych strzałów z baterii nadbrzeżnych. Święta ziemia Japonii, która według propagandy miała być nietykalna, została bezwzględnie zdeptana. To wydarzenie miało ogromne znaczenie psychologiczne. Amerykanie pokazali, że są w stanie dotrzeć do samego serca cesarstwa i bezkarnie zniszczyć to, co jeszcze wczoraj wydawało się nieosiągalne. Flota Halseya wiedziała jednak, że to dopiero początek. Te godziny były dla admirała najdłuższymi w jego życiu. W każdej chwili spodziewał się kontrataku japońskiego lotnictwa, który mógł zamienić rajd w katastrofę. Tej samej nocy, gdy Kamaichi wciąż płonęło, Amerykanie ruszyli dalej na północ. Nowym celem stało się Muroran, przemysłowe miasto na południowym wybrzeżu Hokkaido. Tam znajdowały się kolejne huty i zakłady stalowe, które stanowiły fundament japońskiego przemysłu zbrojeniowego. Dowódcy U S Navy chcieli wykorzystać element zaskoczenia i nie dać przeciwnikowi chwili na oddech. Do akcji wyznaczono grupę bombardującą T U trzydzieści cztery osiem dwa. W jej skład wchodziły potężne pancerniki oraz wspierające je krążowniki i niszczyciele. Gdy zapadła noc, Amerykanie podeszli na dystans ognia i rozpoczęli ostrzał. W ciągu kilku godzin setki pocisków uderzyły w zakłady Japan Steel Company oraz w huty Wanishi. Eksplozje były tak intensywne, że niebo rozjaśniały błyski przypominające pioruny, a fala ognia i dymu spowiła całe wybrzeże. Następnego ranka, gdy pierwsze promienie słońca padły na Morze Japońskie, do ataku dołączyły trzy amerykańskie pancerniki, które rozpoczęły zmasowany ostrzał miasta. Z ich dział sypały się tysiące pocisków, zamieniając hale fabryczne i porty w morze ruin. Miasto, w którym jeszcze dzień wcześniej tętniło życie, nagle stało się piekłem pełnym płonących konstrukcji, zawalonych domów i krzyków ocalałych. Admirals Halsey i Shafroth doskonale wiedzieli, że ryzykowali ogromnie. Flota znajdowała się bardzo blisko wybrzeża i była wystawiona na potencjalne ataki lotnicze. Każdy marynarz spoglądał w niebo, spodziewając się nagłego pojawienia się formacji kamikaze. Jednak japońska armia wciąż wstrzymywała się z uderzeniem. Dowództwo w Tokio wydało rozkaz oszczędzania sił na moment, kiedy rozpocznie się główna inwazja. Dla Amerykanów był to paradoksalny dar losu. Mogli przez wiele godzin bezkarnie ostrzeliwać japońskie wybrzeża, niszcząc fabryki, porty i infrastrukturę. Dla Japończyków natomiast była to katastrofa. Świadomość, że ich najważniejsze zakłady padają jeden po drugim, a armia nie reaguje, siała w społeczeństwie panikę i poczucie całkowitej bezradności. Po kilku godzinach ostrzału Muroran był już jedynie płonącym cmentarzyskiem przemysłu. Amerykańscy marynarze, obserwując skutki zniszczeń, mieli świadomość, że to dopiero preludium.
Przed nimi były jeszcze kolejne cele, a każda godzina spędzona u wybrzeży Japonii stawała się nowym rozdziałem w historii wojny na Pacyfiku. Lipiec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zamienił się w koszmar dla Japonii. Amerykańska trzecia flota, pewna swojej przewagi i coraz śmielej posuwająca się wzdłuż wybrzeży, rozpoczęła serię ataków, które miały nie tylko militarny, ale i psychologiczny wymiar. Dla mieszkańców wysp, którzy przez lata wierzyli w nietykalność cesarstwa, widok eksplozji i płonących fabryk na własnej ziemi był czymś, co burzyło fundamenty ich wiary w zwycięstwo. Task Force trzydzieści osiem kontynuował naloty i ostrzały. Lotniskowce wypuszczały dziesiątki samolotów dziennie, które atakowały porty, linie kolejowe i magazyny. Statki handlowe, jeszcze niedawno ukrywające się w niewielkich zatokach, stawały się łatwym celem. Amerykanie zatapiali je jeden po drugim, odcinając Japonię od resztek szlaków zaopatrzeniowych. W ciągu kilku tygodni na dno poszły dziesiątki jednostek, zarówno wojennych, jak i transportowych, a setki samolotów japońskich zniszczono na lotniskach lub w powietrzu. Co więcej, sam fakt, że Amerykanie działali praktycznie bez żadnego oporu, miał olbrzymie znaczenie. Po raz pierwszy od wieków obca flota ostrzeliwała japońskie miasta niemal bezkarnie. Ludność cywilna, zmuszona do obserwowania ruin, traciła wiarę w potęgę cesarskiej armii. Święta ziemia, jak określała ją propaganda, została sprofanowana, a hasło o boskiej ochronie kraju brzmiało teraz jak puste echo. W Stanach Zjednoczonych wiadomości o rajdach wywoływały mieszane emocje. Z jednej strony prasa opisywała sukcesy z dumą, podkreślając, że marynarka zadaje przeciwnikowi cios za ciosem. Z drugiej jednak niektóre gazety zaczęły publikować więcej szczegółów niż zwykle, co było sygnałem, że cenzura wojskowa przestała obawiać się o morale. To oznaczało jedno. Amerykanie wiedzieli, że Japonia praktycznie nie ma już siły do walki. Każdy dzień przynosił kolejne raporty. Kolejne porty milczały, kolejne zakłady stawały w ogniu. Flota Halseya, mimo ogromnego ryzyka, pozostawała w pobliżu wybrzeża, czując, że zbliża się decydujący moment wojny. Nikt jednak nie przypuszczał, że równolegle w Waszyngtonie dojrzewała decyzja o użyciu broni, która zmieni losy świata na zawsze. dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku świat usłyszał o deklaracji, która miała przesądzić o losach Japonii. W Poczdamie przywódcy Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii oraz Chin przedstawili ultimatum: bezwarunkowa kapitulacja albo całkowite zniszczenie ojczyzny. Dla zwykłych ludzi w Tokio i Osace brzmiało to jak złowieszcze proroctwo, lecz rząd cesarstwa zareagował na ten dokument ciszą. W oficjalnych komunikatach nie pojawiło się ani słowo odpowiedzi. Była to mieszanina dumy, desperacji i złudnej nadziei, że można jeszcze odwrócić bieg wydarzeń.
Amerykanie nie zamierzali czekać. Flota Halseya nadal uderzała dzień po dniu, niszcząc kolejne elementy infrastruktury. W rejonie północnego Honsiu i Hokkaido porty były paraliżowane, a zakłady przemysłowe zamieniały się w sterty ruin. Samoloty startujące z lotniskowców zrzucały bomby na rafinerie, doki i stocznie, siejąc panikę wśród ludności cywilnej. Marynarze i piloci wiedzieli, że są częścią operacji, która miała złamać ducha całego narodu, zanim na scenę wejdzie nowa, tajemnicza broń. W Waszyngtonie prezydent Harry Truman i jego doradcy obserwowali rozwój sytuacji z mieszaniną satysfakcji i rosnącej frustracji. Satysfakcji, bo Japonia była coraz bardziej izolowana, jej gospodarka konała, a armia praktycznie nie reagowała na kolejne ciosy. Frustracji, bo mimo dramatycznej sytuacji Tokio nadal nie wysyłało żadnych sygnałów gotowości do kapitulacji. Amerykańscy generałowie i admirałowie wiedzieli, że jeśli operacja Downfall wejdzie w życie, straty będą liczone w setkach tysięcy, a być może i w milionach istnień. Japońskie dowództwo nadal trzymało się planu Ketsugo. Oczekiwano na moment inwazji, w którym miliony żołnierzy i cywilów miały rzucić się do samobójczego ataku, próbując zaszokować przeciwnika morzem krwi. Ale flota i lotnictwo cesarstwa były sparaliżowane. Brak paliwa i ciągłe straty uniemożliwiały skuteczne kontrataki. Propaganda mówiła o boskiej ochronie i o duchu Yamato, lecz każdy kolejny ostrzał amerykańskich pancerników pokazywał, że boski wiatr nie nadchodzi. W gabinetach Trumana dojrzewała w tym czasie decyzja, która zmieniła historię. Raporty mówiły jasno, Japonia jest na kolanach, ale jej rząd nie zamierza się poddać. Aby zmusić cesarstwo do kapitulacji, trzeba było sięgnąć po broń, której istnienie znali tylko nieliczni. Broń, którą przygotowywano od lat w tajemnicy i której pierwsze testy właśnie zakończyły się sukcesem. Nazwa tego projektu, Manhattan, miała wkrótce stać się synonimem początku nowej ery. Flota nadal bombardowała kolejne cele, ale w powietrzu unosiło się coś więcej niż zapach prochu i spalenizny. Było to poczucie, że nadchodzi koniec starego świata i początek czegoś, czego nikt jeszcze nie rozumiał. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku o poranku amerykański bombowiec B dwadzieścia dziewięć o nazwie Enola Gay uniósł się nad Hiroszimą. W jego ładowni znajdowała się broń, której nikt wcześniej na świecie nie użył. Uranowa bomba atomowa Little Boy. O godzinie ósmej piętnaście niebo rozdarł błysk jaśniejszy od słońca, a chwilę później nad miastem wyrósł potężny grzyb ognia i dymu. Hiroszima została w jednej chwili zatopiona w apokaliptycznym piekle.
Dziesiątki tysięcy ludzi zginęło natychmiast, a kolejne tysiące konały w płomieniach i pod gruzami. Wieść o nowej broni błyskawicznie dotarła do Tokio, wywołując szok i niedowierzanie. Nawet najwyżsi oficerowie nie byli w stanie uwierzyć, że jedno urządzenie mogło obrócić całe miasto w pył. Rząd cesarstwa jednak wciąż zwlekał z decyzją o kapitulacji. Wielu generałów wolało umrzeć niż uznać klęskę. Społeczeństwo, które jeszcze kilka dni wcześniej drżało pod ogniem amerykańskich pancerników, teraz zostało skonfrontowane z czymś, co nie mieściło się w granicach ludzkiej wyobraźni. Mimo tego flota Halseya nie przerwała swoich działań. Wciąż trwały naloty i ostrzały japońskich portów oraz fabryk. Dla marynarzy na pokładach okrętów atak atomowy nie oznaczał końca wojny. Ich zadaniem nadal było niszczenie wszystkiego, co mogło wspierać przeciwnika. dziewiątego sierpnia amerykańskie pancerniki i krążowniki ostrzeliwały kolejne miasta na północy Honsiu. Nawet gdy w tym samym dniu na Nagasaki spadła druga bomba, plutonowy Fatman. Japonia znalazła się w sytuacji bez wyjścia. Z jednej strony jej wybrzeża płonęły od ostrzałów, a marynarka praktycznie przestała istnieć. Z drugiej, w ciągu trzech dni dwa wielkie miasta zostały unicestwione przez nową broń, której potęgi nikt nie mógł powstrzymać. Kiedy do tego wszystkiego dołączyła ofensywa Armii Czerwonej w Mandżurii, iluzja dalszej walki legła w gruzach. Na okrętach amerykańskich atmosfera była pełna napięcia i oczekiwania. Marynarze wiedzieli, że uczestniczą w wydarzeniach, które zapiszą się w historii na zawsze. Każdy kolejny ostrzał, każda salwa artyleryjska była nie tylko ciosem w japoński przemysł, ale także elementem większej układanki, finału wojny, w którym Ameryka demonstrowała swoją absolutną dominację. Mimo że nad Hiroszimą i Nagasaki uniosły się atomowe grzyby, amerykańska flota nie przerwała swoich działań. trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pancerniki i krążowniki powróciły pod Kamaichi, by jeszcze raz obrócić to przemysłowe miasto w ruinę. Tym razem do ostrzału dołączyły nowe jednostki. Ciężkie krążowniki U S S Boston i U S S Saint Paul oraz okręty sojusznicze z flot brytyjskiej i nowozelandzkiej. Ich działa biły nieprzerwanie przez dwie godziny, a pociski spadały na resztki hut i dzielnic mieszkalnych. Tym razem japońska artyleria nadbrzeżna spróbowała odpowiedzieć, ale jej wysiłki były daremne. Salwy rozrywały się w morzu, daleko od amerykańskich okrętów, które bezpiecznie kontynuowały zmasowany ostrzał. Na północy Honsiu amerykańskie lotnictwo morskie przeprowadziło największy nalot, jaki widziała Japonia w ostatnich dniach wojny. Dziesiątki eskadr runęły na lotniska i składy, niszcząc ponad siedemset dwadzieścia samolotów, które czekały w hangarach na rozkaz do startu.
To był ostateczny cios w japońskie lotnictwo. Resztki sił powietrznych, które miały być ostatnią linią obrony, zostały zmiecione z powierzchni ziemi. Na ulicach Tokio panował chaos. Informacje o kolejnych zniszczonych miastach i niekończących się bombardowaniach docierały do ludności, wywołując masową panikę. Ludzie chowali się w piwnicach, wyruszali na prowincje, porzucali domy w obawie, że kolejnym celem staną się ich dzielnice. W tym samym czasie propaganda wciąż powtarzała slogany o honorze i boskiej ochronie cesarza, ale niewielu już wierzyło w te słowa. W pałacu cesarskim atmosfera była dramatyczna. Część generałów i polityków nadal naciskała, by walczyć do końca, wierząc, że inwazja aliantów da im szansę na zadanie przeciwnikowi ogromnych strat. Jednak inni, zwłaszcza ci, którzy wiedzieli o rzeczywistej sytuacji w kraju, rozumieli, że dalsza walka oznacza wyłącznie bezsensowną rzeź. Ataki atomowe i bezkarne rajdy floty amerykańskiej były dowodem, że Japonia stoi nad przepaścią. dziesiątego sierpnia cesarz Hirohito dał do zrozumienia, że jest gotów przyjąć warunki Poczdamu. trzynastego sierpnia, tego samego dnia, gdy salwy pancerników spadały na Kamaichi, w Tokio toczyły się dramatyczne narady o tym, jak ogłosić kapitulację narodowi. A czternastego sierpnia zapadła decyzja, która zakończyła jedną z najkrwawszych wojen w historii ludzkości. czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Japonia wreszcie ugięła się pod ciężarem wydarzeń, które spadły na jej barki w ciągu zaledwie kilku tygodni. W Pałacu Cesarskim w Tokio zebrali się najważniejsi członkowie rządu, dowódcy armii i marynarki oraz sam cesarz Hirohito. Sala była pogrążona w ciszy, którą przerywał tylko ciężki oddech zgromadzonych. Generałowie z hardością patrzyli na cesarza, wielu z nich wciąż gotowych było poświęcić miliony istnień, aby bronić kraju do ostatniego oddechu. Ale Hirohito rozumiał, że wojna jest przegrana, że dalszy opór doprowadzi jedynie do całkowitego unicestwienia narodu. Wieczorem cesarz wygłosił przemówienie do swojego narodu. Pierwszy raz w historii mieszkańcy Japonii usłyszeli jego głos. W spokojnych, choć przepełnionych bólem słowach mówił o konieczności do zniesienia nie do zniesienia i przyjęciu warunków narzuconych przez aliantów. Słowa o zakończeniu wojny brzmiały dla milionów Japończyków jak grom z jasnego nieba. Wielu płakało, inni reagowali wściekłością, a w niektórych garnizonach doszło nawet do prób buntu, gdy fanatyczni oficerowie próbowali nie dopuścić do kapitulacji. Na wodach Pacyfiku flota Halseya przyjęła wiadomość z mieszaniną ulgi i niedowierzania. Marynarze, którzy przez miesiące żyli w strachu przed samobójczymi atakami kamikaze, teraz patrzyli na siebie z pustym wzrokiem. Wojna, która wydawała się nie mieć końca, nagle dobiegła kresu.
Wielu wspominało to, co zobaczyli podczas bombardowań japońskich miast. Płonące fabryki, zatopione statki, krzyki cywilów dobiegające z brzegu, a teraz także wizje miast zmiecionych jednym uderzeniem broni atomowej. Na ulicach Tokio panowała cisza, której nigdy wcześniej nie znano. Ludzie stali w kolejkach, wpatrując się w głośniki, które transmitowały słowa cesarza. Propaganda o boskiej ochronie, o niezwyciężonej armii runęła w jednej chwili. Wielu mieszkańców stolicy nie mogło uwierzyć, że kraj, który przez lata podbijał całe połacie Azji, teraz składa broń. W Stanach Zjednoczonych radość mieszała się z refleksją. Gazety obwieszczały zwycięstwo, a tłumy wychodziły na ulice Nowego Jorku i San Francisco, świętując koniec wojny. Jednak wśród marynarzy i żołnierzy panowała bardziej stonowana atmosfera. Wiedzieli oni bowiem, jak wysoką cenę zapłacono, aby doprowadzić do tego dnia. Każdy z nich miał przed oczami twarze poległych towarzyszy i obrazy bitew, które kosztowały tysiące istnień. siedemnastego września do Zatoki Tokio wpłynęły alianckie okręty. Wśród nich znajdował się potężny U S S Missouri, na którego pokładzie drugiego września podpisano akt kapitulacji. To tam przedstawiciele cesarstwa złożyli podpisy pod dokumentem, który oficjalnie kończył wojnę. Dla Amerykanów był to moment triumfu, dla Japończyków chwila największego upokorzenia, ale i nadziei, że koszmar wreszcie dobiegł końca. Tak oto zakończyła się historia serii rajdów morskich, które miały być preludium do inwazji, ale stały się ostatnim aktem konwencjonalnej wojny przed nadejściem ery atomu. Dziękuję, że obejrzeliście tę historię do końca. Jeśli spodobała Wam się ta opowieść, zostawcie proszę lajka, komentarz i subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych wstrząsających historii z mrocznych kart dziejów.